W naszej szkole dość mocno działa od wielu lat wolontariat i uczymy naszych uczniów, naszą społeczność całą szkolną do tego, żeby pomagać drugiemu człowiekowi w każdej sytuacji, w każdej potrzebie. I ta kolejna akcja, którą czasy wymogły na nas, jest bardzo głęboko i szeroko odbierana przez nie tylko naszą społeczność, społeczność szkolną, nie tylko przez nasze dzieciaki, które w tej chwili pomagają jak mogą, pakują te rzeczy, liczą, piszą karteczki, więc to jest ich taka fizyczna, realna pomoc, ale również przez wielkie serca tych, którzy przychodzą z darami, czy to naszych rodziców, czy to osób, które są w naszej dzielnicy. Myślę, że społeczeństwo ma duże serce, liczymy na to, no i będziemy wspierać, tak jak od wielu, wielu lat to robimy. Nasi nauczyciele potem przewiozą te rzeczy, jeśli będziemy potrzebowali pomocy czy większych samochodów, to też zwracając się do, do rodziców tej szkoły, Szkoły Podstawowej numer dwanaście, wiem, że zawsze możemy na nich liczyć i wiem, że na pewno nam pomogą.
Szkolne Koło Wolontariatu, które się zaangażowało bardzo w akcję z pomocą dla Ukrainy, z racji, że potrzebna jest tam teraz pomoc humanitarna, której my jako bardzo duża społeczność szkoły bardzo chcemy udzielać i bardzo się w to zaangażowaliśmy. Dzisiaj zebraliśmy już tego bardzo dużo, mimo że akcja ruszyła przed ósmą rano, kiedy otworzyła się szkoła. Mamy już zapakowanych kilka kartonów rzeczy, które są już gotowe do zawiezienia do magazynu. I mamy też już bardzo dużo rzeczy zebranych, które czekają na zapakowanie, czekają na resztę jakby dowiezienia rzeczy. Akcja mi się zdaje, że jest bardzo potrzebna i jest bardzo fajna. Mimo że sytuacja jest bardzo napięta, trudna właśnie, jakby niestabilna, to zdaje mi się, że w taki sposób my też jako młodzież dowiadujemy się o tym, co się dzieje na świecie i też pomagamy w ten sposób ludziom.
Przede wszystkim zbieramy suchy prowiant, który ma długi termin przydatności. Dodatkowo oczywiście koce, różnego rodzaju środki opatrunkowe oraz leki, które są dostępne na liście, którą udostępnia miasto Białystok w ramach akcji Solidarni z Ukrainą. Także zbieramy dokładnie te same rzeczy, które zbiera Centrum Aktywności Społecznej, na przykład w Białymstoku, te, które są podawane ogólnodostępne w mediach. Można przynieść to w godzinach pracy szkoły, czyli właściwie od godziny ósmej do godziny nawet dwudziestej szkoła jest otwarta, można to tutaj zostawić. Natomiast my potem z wolontariuszami, naszymi uczniami to wszystko popakujemy, posortujemy, opiszemy i przewieziemy w miejsce odbioru.
Jest taka prośba, żeby nie przynosić na ten moment odzieży, zabawek, maskotek, Bo w tej chwili są to przede wszystkim te najpotrzebniejsze rzeczy, czyli środki opatrunkowe, środki higieny osobistej, koce nowe, powerbanki, żywność długoterminowa. To są te rzeczy, które są w tej chwili najbardziej potrzebne i one w pierwszej kolejności powinny dotrzeć tam na Ukrainę.